Kiedyś w Polsce szliśmy do szkoły i z powrotem z przyjaciółmi. Nasza kolacja była o dziewiętnastej. Tak jak dobranocka, Muminki, Smerfy, drużyna R R, przygód kilka wróbla Ćwirka, Krecik. Nigdy nie jedliśmy w restauracji. Obiady były zawsze w domu. Ziemniaki chowało się pod pierzynę, aby były gorące. Klucz zawsze był pod wycieraczką. Nikt nikogo nie okradał. Ciuchy się unosiło jeden po drugim. Tak po prostu było. Święta się spędzało z rodziną. I wtedy była sałatka warzywna. Zdejmowałem szkolne ubrania, jak tylko wróciłem do domu i zakładałem ubrania do zabawy. Musieliśmy odrobić lekcje, zanim pozwolili nam wyjść na zewnątrz. Obiad jedliśmy przy stole. Nasz telefon tarczowy stał na naszym stoliku telefonicznym w przedpokoju i miał przymocowany sznurek, więc nie było takich rzeczy jak rozmowy prywatne. Telewizja miała tylko kilka kanałów, właściwie to trzy, i zawsze trzeba było pytać o pozwolenie przed zmianą kanału. Skakaliśmy w gumę i w kabel, bawiliśmy się w chowanego, gonitwę na ulicach czy grę w piłkę. Zimą wracając ze szkoły zjeżdżaliśmy z górek na tornistrach. Pobyt w domu był karą. Jedyne co wiedzieliśmy o znudzeniu to lepiej znajdź sobie coś do roboty, zanim ja to znajdę za ciebie. Jedliśmy to, co mama zrobiła na obiad, albo nic nie jedliśmy. Wszyscy byli mile widziani i nikt nie wyszedł z naszego domu głodny. Nie było wody butelkowej. Piliśmy z kranu lub z węża ogrodowego na zewnątrz. I wszyscy byli zdrowi. Naszym ulubionym poczęstunkiem była kromka białego chleba z masłem i z cukrem. Oglądaliśmy kreskówki w sobotnie poranki, jeździliśmy godzinami na rowerach, pływaliśmy w rzekach. Nie baliśmy się niczego. Graliśmy do zmroku. Zachód słońca był naszym czasem powrotu do domu, a nasi rodzice zawsze wiedzieli, gdzie jesteśmy. Gdy ktoś się kłócił, za chwilę zapominał o co i znowu byliśmy przyjaciółmi. Tydzień później, jak nie szybciej. Wszystkie ciotki, wujki, dziadkowie, babcie i nasi najlepsi przyjaciele naszych rodziców byli przedłużeniem naszych rodziców, a my nie chcieliśmy, żeby powiedzieli naszym rodzicom, że jesteśmy źle wychowani. Graliśmy w dwa ognie, w podchody i w siatkę na trzepaku. To były dobre, stare czasy. Tak wiele dzieci dzisiaj nigdy nie dowie się, jak to jest być prawdziwym dzieckiem. Kochałem swoje dzieciństwo. Słowo przepraszam, dziękuję, proszę i dzień dobry było używane przeze mnie na co dzień, bo to było normalne, bo tak nas wychowali rodzice, a szacunek do starszych i do drugiego człowieka był wyssany z mlekiem matki. Oglądaliśmy bajki, które uczyły, jak być dobrym człowiekiem, jak kochać ludzi, jak pomagać słabszym. To były dobre czasy.